I witam was, jestem Polko, to jest kolejny odcinek z gry FIFA Mobile. Łapka w górę, subskrypcja, gramy kolejno. No. Polecam serdecznie. Tak naprawdę nienawidzę. Więc mam wielką, wielką, wielką prośbę na tym odcinku. Jeżeli znacie jakiś fajny program do nagrywania na komputerze, w miarę łatwy w obsłudze, żebym ja to ogarnął, to z chęcią bym się skontaktował z tą osobą, żeby mi, prawda, pomogła w nagrywaniu tego typu odcinku. Po prostu niech poda nazwę programu, no i się skontaktuje. No. Pierwsza sprawa. Druga sprawa, wybiło 500 wyświetleń. Wiem, że mówiłem coś tam o piosence, ale ogólnie teraz wziął się, ofuczył Arturo, więc no, sami rozumiecie. Nie będzie prezentu dla niego. <laughs> Ale tak na serio, no inaczej, no samemu się nie chce, może coś tam pogadam z klasą, może coś mi pomogą. Ale właśnie planuję coś zrobić na kompie, ale po prostu ciężko mi ogarnąć program. Próbowałem dzisiaj to zrobić, ale ciężko, powiem wam, gdzie ciężko. Już jakby no po prostu kto się zna na tym, kto zna jakiś program fajny, to niech się zgłasza. Niech pisze, zgłasza się. Właśnie, o matko, jak tyś mi to spudłował. Jak to spudłował. Wstyd. Więc tak, w sumie to ze spraw organizacyjnych to tyle. Jeszcze jedna może sprawa jest. Jaką jeszcze grę chcielibyście jeszcze Na kanale, bo chcę, żeby właśnie te wyświetlenia leciały i suby. Chcę, żeby było w miarę znane. Wiem, że teraz się Brawl klepie, ale jakoś mi się odechciewa grać w Brawla, więc no odechciała mi się grać w tego Brawla, tak się powiedziawszy. Brawl jest już trochę nudnawy, więc no, więc tak. Kurde, nie mogę strzelać. Milik, ja łatwo. No tak. Więc mam nadzieję, że wiecie, co macie w komentarzach pisać. Jeszcze może postaram się dzisiaj ogarnąć, chociaż późna godzina jest, ogólnie jest godzina 18:30. Wiem, że dla niektórych to jest w sumie wcześnie. Dla mnie w sumie też wcześnie, ale żeby do nagrywania to jest już nawet taka późnawa godzina. No. Jeszcze myślę też jakieś coś zrobić, ale to później. Jeden sobie mam plan na special, taki, można powiedzieć, że to będzie pół special, bo ja się specjalnie z tym piosenkę, ale jak się nie da piosenki, to da to no, po prostu damy to z komputera. Na razie nie powiem co. I dam otóż tą waszą grę, którą chcecie. Jakby on tego nie trafił, no to ja bym go skurwić. No. W skrócie to tyle, co ja dam wam do przekazania. W sumie do pytania. No. No, <laughs> to tyle. Jeszcze może coś... Może nie. To jest group stage. Halo, panie. A, to... A przecież ja mam. Nieważne. Dobra, ja poszukam czegoś fajnego i widzimy się za chwilę.
Już znalazłem. Będzie to head to head. Będzie odcinek dłuższy, ale co? Uwaga. Ojejku, ja się go boję. Patrzcie. Ty. Chciałam powiedzieć, że nie jest najgorzej, ale zmiażdży mną doszczętnie. Informacja dla wszystkich, którzy mnie oglądają. Zaraz, zaraz mnie nie będzie. <laughs> Oni mnie tak zmiażdżą. O nie, o nie. Dawaj, Hawk. Dobrze, Hawk. Dobra. Widzę gościa. Siad, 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 szybko biegnie, biegnie, biegnie. Honan, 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 biegnie. Jeśli mogę też balans wziąć, użyć mocy balansu. Ksen na balans junior. Kurde. Jeżeli mnie jakoś dośrodkowa, to piłka to już będzie coś. A, wyszła, wyszła, wyszła. Kurde, myślałem, że wyjdzie, to dlatego się nie rzucałem. Sorry za to, że nie mówię w ogóle nic, ale... O kurde, o kurde. Wślizguj się! Wślizguj! Dobra, gol. Dobra, trudno się mówi się. Trzeba grać dalej. Ja będę naciąga linkę. Dobra. Panie, ja nie chcę tego oglądać. Dobra, trzeba to zrobić jakoś tak w miarę inteligent. Czyli podaniami do skutku. Ustawienie, dobra. Kurde, kik wychodzi. Spalony powinien być. Spalony! God damn it! To już jest po meczu. O, dobra. Oddałem piłkę już. Dobra, już dupa blada czekolada. Widzimy się jak ja będę coś jakieś miała akcję.
Słuchajcie, strzeliłem honorowego gola. Jak widzicie, Macia strzelił. Wow. Patrzcie, w sumie podanie było do Maciasa. Czterech obrońców. Wow. Widzimy się znowu. I niespełna kilka sekund później wielkie przerzucenie, strzał i gol dla nich. Uwaga, karny. No, ja się tam rzuciłem, ale oczywiście gra jest tak zrobiona, że on może tak, jak ja nie mogę. Dobra, przeoszczędzę wam tego wstydu. Koniec tych męczarni. 5 do 1. Uwaga, strzały na bramkę. Dwa. Dwa strzały. Dwa na bramkę. Oni sześć strzałów, sześć na bramkę. Posiadanie piłki dla nich. Pas Azerute. Nie wiem, o co kaman. Przebieg gry. No. Sorry, że ten odcinek jest tak mocno, mocno przycięty. Czy cięty. Przycięty. Że on jest tak mega cięty. Ale łapka w górę, subskrypcja, cześć, pod stołem.